Siemanko, Lecko widzu! Cześć, witam Cię na kolejnym odcinku na kanale moim. E, ten film będzie o banknotach bałkańskich. Tak. Bałkany. No jakieś nie wiedziałam, co to w ogóle Bałkany. Nie wiem, północ, południe, czy to było. A teraz zaczynamy. Nie przedłużajmy. Proszę. To jest taki serbski, to jest taki, o, proszę, serbski. Ukryty pan się znalazł. Ukryty. Dycha. Serbia Bank. I tak dalej. Proszę. Te zagęszczenie takie. To fest podoba. O te. pięćdziesiąt dinarów, bo tak się nazywa ta waluta. Skrzypce czy tam kontrabas. Gościu. Dobra, ale zanim drugą stronę. A, dobra. Super się prezentuje. Tam jest jakiś jakby moskiewski budynek. Proszę. Tutaj mamy serbskie stówkę, dwusetkę. Gdzie numer seryjny? Dobra, nie ma seryjnego. Dobra, ale czas na Rumunię. Proszę, to jest jeden lej rumuński. To może już takie Bałkany nie są, ale no bierze się to jako Bałkany. Więc proszę bardzo. Kraje takie biedniejsze to, co bałkańskie są uznawane. No ładny banknot. Polimerowy. Takie państwa, państwa biedne przeważnie. Na przykład Bangladesz, który wypuścił polimerowy banknot. Tam Gwatemala. Podobno Polska je produkuje, a my nadal mamy brzydale. Znaczy ładne są, ale no chociaż niech te okienko doda. To jest banknot nieobiegowy.
dwa tysiące lei. Po co ta kropa? Z tornado. I to jest podobno pierwszy banknot na świecie, który oni niby wymyślili. Nie pierwszy na świecie, ale ja widziałem jakieś starsze, z Zambii na przykład. Dobra. Teraz zaczynam Węgry. Teraz pięćset forintów nieobiegowe, możecie je znać. Węgierski. Nieobiegowe są obydwa. Tu też się wrócimy sobie do tutaj. Flaga idealnie się ukształtowała. Wszystkie kolory tej flagi. Ciekawie i tutaj jeszcze różowe. Ciekawie, ale tu jakiś zamek pewnie. Tutaj taka ala fontanna. Lecimy z nowymi, dużo ładniejszymi. pięćset z dwa tysiące osiemnastego roku, wyprodukowana oczywiście w Budapeszcie, z którego słynie ten most. Ten oto <laughs> gościu. Ten koń na środku, nie wiem, co tu robi. To tak zabezpieczenie. To jest sześć złotych warte, a zaraz wam pokażę, jakie są zabezpieczenia. Dobra, patrzcie. Tutaj mam takie zabezpieczenie. O! Jakby tak zabezpieczenia. O, tutaj. Tutaj. No, naprawdę jestem pod wrażeniem. Tu banknotu. Tego nie musicie już oglądać, bo to jest to samo. O, proszę, to tylko w innym stylu. Proszę, tysiaczek. Locha ptaka. Kłódeczka. dwa tysiące siedemnasty rok. dwa tysiące forintów. Wydawał to zawsze rzadki banknot. Taki stary mi się wydawał przez tego tutaj gościa. No ale no jest jak jest. Proszę. To jeszcze tu. O. Proszę. Proszę. Tak. I teraz pięć tysięcy forintów. Wyżej nie mam. Chwilę zobaczycie mnie na innym środku albumu. Dobra, jesteśmy dalej. Bułgaria. Tutaj jest teraz Bułgarię mamy. Proszę. Dwa lewa. Bułgaria może to takie też Bałkany, takie naciągane, ale... To pokazuje takie bałkańskie tereny. O.
Lew czy coś. No lew, no jak lewa. Tutaj piątka. Też ma dobre zabezpieczenia w ogóle. Dobra, dycha. Czyjś podpisik. Globusik. Tam jakiś aniołek jest. <laughs> Aniołek, nie aniołek. Proszę. To taki jest. To się... To nie był jeden z najstarszych. Dobra. Laleczka oczywiście. Luneta oczywiście. I lewo oczywiście. Dobra, za chwilę ponownie się widzimy. Dobra. Jesteśmy już na Bałkanach. Tym razem do Bośni przyjechali. Chorwacji wam jakoś nie pokażę. Albo i pokażę, ale to może być kolejna przerwa. Zabezpieczenie. Tutaj dycha. Obiegowe marki. Bardzo problem duży. Gdzie można dostać, to chyba Chorwacja. No to da się tam gdzieś w Polsce. Chociaż musi być naprawdę kantor taki, że... Albo bank. Stary, nie wiem, czy to zniszczenia tego banknotu, czy to takich innych rzeczy. Tu są nieobiegowe, wielgachne. To brzydkie. Dziadostwo. O, rupieć. Proszę. Tak to wszystko wygląda. I ponownie za chwilę się widzimy. Dobra, Bałkany, Bałkany. Przechodzimy do Macedonii. Proszę, Macedonia. Tak wygląda. Że tak ładnie wygląda niż z albumu. No taki wydaje się tutaj bardzo lepszy jakościowo. To bardzo dobry jakościowo. Ogólnie tak średnio to wygląda. Że mamy Macedonię, który to rok? Nie wiem, który to rok. Posiadam również pięćdziesiątkę macedońską. Proszę. Pięćdziesiątka. Wygląda o tak.
Dobra, cały czas tutaj mówię Chorwacji, a tej Chorwacji nie ma. Teraz wreszcie posłuchać swoich myśli. Dobra, mamy pięć kun chorwackich. Tu jakiś stary proszę, Kopernik po prostu, no. Nie wiem, czy to na nie jego brat. Dobra. Chorwacja, budyneczek. O, dycha to samo. Jak się opłaca pokazywać. Pięć, pięćdziesiąt tysięcy, no, no prawie to samo, no trochę coś innego tam jest. Tak jak one są porównane. Zobaczcie, to jest jeden kraj. No, w polskich byś... Ja, że tysiaka wydrukują to, to może i zobaczysz to w polskim. Możesz sobie, gościu, popatrzeć chwilę, jak to wygląda. Proszę, to są stare kuny. I setkę macie. Porównajcie sobie. Tak samo. E, wyjeżdżam do Czarnogóry. Może nabędę coś. Leki albańskie, to wam może pokażę. Serbskie. Ale patrzcie, to się ze sobą łączy. Widzicie? Jakby to był identyko kolor. O, proszę. Dobra, nowe kuny. Ja pójdę sprzedam gdzieś, bo no losie robię, no. Miał być krótki film, a wyszedł bardzo długi. Dycha. O proszę, jak z Pizy. Włosi przypadkiem nie pomagali? Nie, oj, nie wiem. Oj. Proszę. Tutaj mam dwie, dwadzieścia kun. Też chyba jakiś włoski. O, Włosi, proszę. Włosi im chyba za dużo współpracowali. No dobra, to już chorwackie może być. Ten gruby hipopotam jakiś. <laughs> O Jezu. Dobra.
pięćdziesiąt. I to już może być chorwackie, no. Kenia. Taką tam panienkę sobie to samo. Wszędzie tak było. Proszę. Plan miasta. Są małe napisiki gdzieś są na pewno. Wykryte. O, tutaj takie cwaniactwo, które czasem widać, czasem nie widać. Stokun, bardzo nowy stan. Fajnie, że przynieśli mi nowy stan. O, proszę. Tak to wygląda. Kościołek. Tutaj też Włosi mogli pomóc. No tutaj to i Polacy pomogli, no. <laughs> No tak na żart, no ale tak wygląda. Proszę, jakiś apartament. Warszawa pomagała? Chyba tak. Dobra. Zostawcie łapkę w górę, subika i pa.